Hej! Kiedy zaczynamy uczyć się języka obcego, zaczynamy od rzeczy podstawowych, czyli odmiany słowa być, odpowiedniego zbudowania zdania, pytania i negacji. Właśnie, negacja. W języku polskim wyrażona jest po prostu przez dodanie słowa nie w odpowiednim miejscu. A czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda negacja w polskim języku migowym? Pewnie część z Was stwierdzi, że wystarczy pokiwać głową w prawo i w lewo, czyli użyć gestu głową, który jest stosowany również w języku polskim. Ale czy to takie proste? Badacze zajmujący się lingwistyką migową naturalnie zechcieli dokładnie opisać wykładniki negacji. Możemy je podzielić na manualne, czyli takie przy użyciu rąk, oraz niemanualne, czyli właśnie kiwanie głową. Manualne wykładniki negacji to zamiganie znaku nie lub zawarcie w znaku negacyjnego morfemu, zwanego ruchem alfa, czyli jest to kolisty ruch nadgarstkiem. W polskim języku migowym jest on widoczny w znakach takich jak nie będę, nie mam, nie rozumiem. W takim przypadku można się zastanowić, skoro istnieją manualne wykładniki negacji, to czy zwykłe kręcenie głową jest potrzebne? Należy to do gramatyki języka, czyli jest niezbędne do poprawnej budowy komunikatu, czy do pragmatyki języka, czyli jest elementem dodatkowym, nieobowiązkowym? Na to pytanie postanowiła odpowiedzieć doktor Anna Kuder z Pracowni Lingwistyki Migowej Uniwersytetu Warszawskiego. W swojej pracy doktorskiej przedstawiła wyniki badań przeprowadzonych na korpusie polskiego języka migowego. Dlaczego to jest takie ważne? W początkach lingwistyki migowej niestety częstym zjawiskiem było tworzenie tez na podstawie własnych, pojedynczych doświadczeń, nie popartych żadnymi badaniami o odpowiedniej metodologii. Badacz coś zaobserwował lub porozmawiał z jednym głuchym i stwierdził: o, tak właśnie jest. Tym bardziej badanie Anny Kuder zasługuje na uwagę. Materiał, który przestudiowała, zawierał aż siedemset dwadzieścia dwa pliki filmowe. Dla porównania, podobne badanie negacji w niderlandzkim języku migowym obejmowało analizę trzydziestu pięciu klipów filmowych, a australijskiego języka migowego czterystu trzynastu. Co wyniknęło z badań Anny Kuder? Jednym z wniosków było to, że kręcenie głową przy wyrażeniu negacji manualnej w P J M-ie jest opcjonalne. Czasowniki zanegowane morfologicznie tylko w czterdziestu dziewięciu procentach przypadków były uzupełniane kręceniem głową, a w pięćdziesięciu jeden procentach przypadków w zdaniach zawierających czasownik zanegowany morfologicznie, czyli nie mam, nie rozumiem, nie będzie, brak było kręcenia głową. Wynika z tego, że kręcenie głową przy wyrażaniu negacji manualnej w P J M-ie jest opcjonalne.
Okej, w takim razie moglibyśmy się zastanowić, czy istnieje szansa negacji wyłącznie niemanualnej? Anna Kuder dowodzi, że jest to najrzadszy sposób negacji w P J M-ie. Co ciekawe, kręcenie głową może mieć również funkcje inne niż negacja. Może na przykład wyrażać niewiarę, niewiedzę, wahanie, dezaprobatę, niepokój. Dzięki tym badaniom z całą pewnością możemy powiedzieć, że kręcenie głową jest dodatkiem do komunikatu w polskim języku migowym, a nie jego obowiązkowym elementem. Można sądzić, że osoby migające, mające w sobie dużą ekspresję ruchową i mimiczną, w naturalny sposób więcej i częściej kręcą głową na boki, podczas gdy inni migają w sposób bardziej wyważony i, co za tym idzie, dużo rzadziej dołączają do swojego komunikatu ruchy głowy. Na koniec ciekawostka. Może słyszeliście, że w części krajów negację wyraża się ruchem głowy w lewo i w prawo, a w niektórych ruchem głowy do tyłu i do przodu. Tak jest na przykład w Turcji i Jordanii. Co ciekawe, jest tak zarówno w językach fonicznych tych krajów, jak i w ich językach migowych.